To discover a new world, a new home, a new beginning for mankind.
Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Marvolo, a to jest Civilization Beyond Earth. Witajcie, moi drodzy. E, no cóż, no cóż, słuchajcie, powoli, powoli mm, zaczynam realizować swoje plany. Mianowicie e, budujemy tutaj, to się nazywa kondensator miazmy. Będziemy tutaj próbowali pokryć nasze terytorium miazmą. Dlatego też, że poszłem w harmonię, e, myślę, że to może być całkiem fajny pomysł. No i będziemy starać, starać się e, osiedlić tutaj w tych rejonach. Głównie chodzi mi o te złoże miazmy, tu jest dziesięć jednostek. To jest naprawdę, naprawdę dużo. Można by to było fajnie wykorzystać. E, no i zobaczymy. No i zobaczymy. Mianowicie też będziemy chcieli się to powoli przygotować do wojny. Tutaj przeciwnik widać też nie śpi. Ale spokojnie, spokojnie. Dobrze, słuchajcie, kontynuujmy. Chyba że to są jakieś zadania. A coś tu się zaktualizo- zaktualizowało.
Pragnę zwrócić uwagę na pewną istotną kwestię.
Dobra, e, słuchajcie, włączyły mi się porady. Ja je muszę kurna wyłączyć. E, brak podpowiedzi, dziękuję. E, włączyły mi się porady, bo mm, moja matka zaczęła w to grać i włączyła sobie porady i e, tak jakoś wyszło. Zresztą moja matka jest wielkim, mm, jest wielkim fan, jest wielką fanką e, cywilizacji. E, w pewnym sensie to od niej e, złapałem bakcyla na tą grę. No ale cóż. No ale cóż, dobra. Co tu słychać?
No village was ever ruined by trade.
Nie ma, spadaj się. E, Okej. Brama Exodusu gościu zbudował. Okej, dobra. Tu są nasze jednostki. Ja bym was przerzucił tutaj na północ, mimo wszystko. Okej, produkcja. Co my tu możemy ciekawego zbudować? E, zbudujmy sobie... A niech będzie ten cytożłobek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nasi robotnicy tutaj pięknie pracują. Za chwilkę powinna nam się zbudować kondensat, kondens, kondensa, kondensator miazmy. No i będziemy chcieli też zakupić troszkę osadników, aby móc wykorzystać kolejne złoża kseno, ksenomasy.
Ale spokojnie.
Aby doznać zrozumienia, musisz poddać się asymilacji. Nie da się przetrwać bez ran. Nikt nie idzie przed siebie nienaruszony.
Okej. Dobra, mamy. Yy.
Wiemy, że to nasz charakter i prawość czynów stanowią o nas, a nie kolor skóry czy sekwencja genów.
Okej. Zdobyliśmy trzynasty punkcik. Yy, trzynasty punkcik harmonii. Yy, dobra. Okej, możemy zmodernizować nasze pojazdy. Mianowicie Kobra. Co nam to da? Miazma. trzydzieści procent przy ataku z miazmy podczas obrony w miaźmie. Sieć się po ataku. Hmm, to są jednostki pancerne, więc mobilność będzie miała spore znaczenie. Dobra, weźmy sobie to. Myślę, że jest to nawet ważniejsze niż atak z miazmy. Dobra, badania. Badania, badania, badania. Co my tu ciekawego możemy opracować? Dobra, co nam wyszłoby najtaniej? Wytwarzanie, huta stopów, budowa. Dobra, zróbmy sobie to. To jest pięć tur, to się szybko zrobi. Będziemy mogli dać jakąś, yy, jakieś pociągi, jakiś, jak, jakąś kolej. Może być dosyć interesujące. Powiem szczerze. Zobaczymy.
Le commerce fonctionne quand on comprend l'autre.
Dobra. Współpraca, współpraca. Oni... Franco Iberia wykorzystała dokładnie, znaczy podjęła dokładnie tę samą decyzję co my, co do harmonii. A więc jest dosyć fajnie to wygląda. Zobaczymy, moi drodzy. Okej. O, o, sporo się tutaj pobudowało. E, dobra, tutaj zbudował nam się pierwszy kondensator miazmy. Dobra, e, ja bym chciał ten obszar pokryć miazmą. Okej, ile to by mu tej jednostce zajęło? dziesięć tur. No dobra, wy tutaj się fortyfikować. Tutaj kolejny kondensator miazmy. Okej, myślę sobie. Pokryjcie mnie miazmą. A czekajcie. Gdzie ja mam zasięg? A, to jest nasz zasięg. Dobra.
Dobra, dobra, dobra. Ehm, hmm. Okej. Tutaj umieśćmy naszą satelitę. W ciągu dziesięciu tur ten obszar pokryje się miazmą. Bardzo miło, bardzo miło. Mnie to cieszy. Dobra, wybierzmy sobie produkcję. Eee, dobra, tego nie robimy, ponieważ to nam zużyje mm, punkty ksenomasy. Dobra, zacznijmy tutaj sobie. Eee, dobra. Prawdziwy ksenorui. Prawdziwa ksenokawaleria. Ciężka piechota. Grabieżca. A zrobimy tutaj sobie kobry. Ok, tutaj z kolei. Yy, ok, tutaj miażdżyciele. To myślę, zróbmy sobie yy, centaura. A tu mamy jakieś... A, tu mamy pełno budynków do zbudowania jeszcze. Yy, co by tu wybrać? Co by tu wybrać? Dobra, zrobimy sobie sieć nasłuchową na razie i podejmij, podejmijmy decyzję. E, tajny agent. Dobra, weźmy sobie to na razie. Zobaczymy. Was e, przemieśćmy nad granicę. Myślę, że to nie jest zły pomysł. Ok, kontynuujmy w takim razie nasz rozwój. Obecnie będziemy mm, pracować nad zwiększeniem naszej armii. Zobaczymy. W sumie to szłoby tutaj zniszczyć te gniazdo obcych. Eee, myślę, że to by nie był zły pomysł. Dobra, ziom. Nie płakaj. Nie płakaj, nie płakaj, bo tego nie lubię. Okej. Nasze wojska uderzą na te miasto. Później na te. No i będziemy atakować każde kolejne. Takie jest przynajmniej założenie. Okej, nasze wojska podchodzić. Dobra, no i kontynuujmy rozwój. Troszkę mi hajs zaczął spadać, to mnie troszkę niepokoi. Niepokoi mnie to. Ej, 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 troszkę się obraz zaciął. Sorry.
Torgowlia opiera się nie na potrzebach, a na sprawiedliwości.
Dobra, spadaj, ziom. Przykro mi, że nas to poróżniło.
No ale spokojnie. Dobra, was. Czekajcie, czekajcie, na spokojnie, na spokojnie, moi drodzy. Was tutaj. Tutaj możemy sobie zrobić na przykład to. Będą pieniądze z tego. Wy się tutaj fortyfikować. Wy tu na razie. Okej, dobra. No i kontynuujmy. Zobaczymy. Jednostki wojskowe nam się produkują. Myślę, że to jest... Yy, znaczy będziemy, słuchajcie, szykować się do ataku na wroga. To nie powinno pozostawiać jakichkolwiek złudzeń. Te ksenoszyby są kurna drogie w utrzymaniu. Sporo to kosztuje. Ale daje interesujące mm, premie. Bo i pieniądze... Znaczy... E, w sumie... Czekajcie. A, każdy szyb daje coś innego. Dobra, by się tutaj fortyfikować. Wy zaatakować to gniazdo. Takie są przynajmniej plany. Okej. Za chwilkę będziemy mieli wytwarzanie. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Łoż ty, ale tam...
What's ours is yours.
Ale tu, ale tu są jednostki. Artyleria jakaś kurna potężna. No zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Heurystyka przydatna w określaniu metakognicji wyraża się pytaniem, czy ten organizm po prostu tworzy narzędzia? Czy może tworzy narzędzia, które same tworzą narzędzia?
Sorry, można po polsku? To jest nawet zbyt skomplikowane nawet jak dla mnie. E, dobra. Mm. Zróbmy tu sobie, tak sobie myślę, tą hutę na ten czas. No i tutaj może centrum dowodzenia. E, Okej. No i badania kolejne. Co my tu możemy zrobić? piętnaście tur, trzynaście tur. Ulepszalnia, cokolwiek to jest, ale wymaga siódmego poziomu supremacji. Eee, Okej. Ulepszanie ciała. Wytwórnia biopaliw. Algi będą potrzebne. Okej. Zróbmy sobie to. Biologia. Popracujmy nad tym. Okej. No i my tu możemy tych zaatakować. Ładnie, ładnie, ładnie. Okej. Troszkę hajsu żeśmy zarobili.
Dobra nasza. Ok, kontynuujmy w takim razie. Myślę, że na Polistralię trzeba będzie za niedługo uderzyć. Eee, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Coś tu kurna tak szybko zapierdziela. Jestem ciekaw, co to jest. Nie. Dobra. Bliska deorbitacja. Eee... A, spoko. Spoko, spoko. Tego się też spodziewałem. Nic nadzwyczajnego. Na chwilę obecną. Dobra, mamy cnotę, którą możemy jakoś fajnie wykorzystać. Eee, energii z każdego obywatela specjalisty. Szlaków handlowych nie mam. Niestety. Eee, sto. Dobra, zróbmy sobie to. Okej. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że bardzo szybko rozpoczniemy atak, bo już zaczynam mm, być do tego na to gotowy. Jestem ciekaw, co tutaj Słowianie kombinują. Ciekawi mnie to, powiem szczerze. Tutaj jeszcze jedno, tutaj z dwa miasta bym chciał założyć, ale to jak będą pieniądze na to, na razie nam się nie, mi się nie śpieszy przynajmniej. Ej, co oni tutaj zbudowali? Co wy tutaj macie? Macierz. No, ciekawie, ciekawie, ciekawie. Troszkę pieniędzy nam przybyło. To cieszy. Dobra, tutaj mamy ciężką jednostkę, którą przerzućmy tutaj. Ok, co my tu mamy? Tutaj zbudujemy sobie hutę stopów. No i kontynu- kontynuujmy. Ok, wszystko się ładnie tutaj nam rozwija.
Dobra, zaczęliśmy znowu zarabiać. To cieszy, to cieszy. Tak, będziemy rozsiewać gwiazdy meziom gdzie chcemy. <gasps> Jak pięknie. Żeśmy ich tutaj omiaźmili. Dobra, spokojnie, spokojnie. Ha, ha, ha. Dobra, tu jest nasza jednostka. Przerzućmy ich tam. Wy już jesteście gotowi. Wy tutaj nad granicę. Jestem ciekaw, co zrobi przeciwnik. O, i mamy modernizację. A, bo możemy dać lotniskowce. I nasz lotniskowiec będzie hydrom. Co nam to da? Eee, to jest dobre. Dobra, weźmy sobie to. To zwiększy żywotność naszych maszyn. Eee, teraz tak. Tutaj możemy sobie dać ksenorafinerię spokojnie. Też czekajcie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy ta ksenorafineria... A, dobra. Okej. Okej, okej, okej. Nie było pytania. Dobra. Dobrze, dobrze, dobra. Zaczynamy. Kontynuujemy w takim razie. Myślę, że za niedługo trzeba byłoby pomyśleć o atakowaniu wroga. O, jednostki przeciwnika się pojawiły.
W twoich żyłach płynie żelazo powstałe w sercu dawno zmarłej gwiazdy. Tak dalece wszechświat kocha życie.
Okej. Ładne nowe budynki mamy do wybudowania. Okej. Was przerzućmy tutaj. O, no i mamy nasze kobry, które się udadzą tu. Mamy także naszą artylerię. <clears throat> Okej. Będziemy się przygotowywali do tegoż ataku. Ok, mamy trzy jednostki ksenomasy. Możemy tutaj coś zbudować. Zbudujmy sobie ksenokawalerię. Myślę, że to może być interesujące. A tutaj zbudujmy sobie ee, ksenorój. To jest taki odpowiednik piechoty. Dobra. Badania. Co my tu możemy teraz opracować ciekawego?
Niezłe są te jednostki. Dobra. Kognicja, cokolwiek to jest. E, Okej, dobra. Zróbmy to. Dynamika społeczna. Boże, ile tutaj jest możliwości rozwoju. Okej, kontynuujmy w takim razie. Dobra, kontynuujmy, kontynuujmy, co tu słychać. Tutaj są tych jednostka pancerna, która mnie troszkę może stanowić pewne trudności dla nas. Urządzenie wskrzeszające, dobra. O, gdzie mnie tam wywaliło?
No.
Dobra. Spokojnie, tylko spokojnie, moi drodzy. Jaki ona ma zasięg? Atak przeciworbitalny. Dobra, wy się tutaj fortyfikować. Eee, dobra, was przerzućmy tutaj. Nasze czołgi. No i nasza artyleria. Dobrze, no i kontynuujmy. Kontynuujmy. Zobaczymy. Ładnie się tutaj nasza ksenomasa się rozwinęła. Spoko jest. Nie jest źle. Tutaj nasi robotnicy coś... Yy... A, bo budują te tory tej kolej, kolejki magnetycznej. Hmm, ciekawie. To może wyjść. Dobra. Czas zacząć działać. Okej. No, macie tylko dwa pola zasięgu. To mnie troszkę nie satysfakcjonuje. Powiem szczerze. Okej, wy na razie czuwać. Tak, was tam musimy jeszcze przerzucić. Okej, kontynuujmy.
Tak, nasze wojska są prawie gotowe do rozpoczęcia działań zaczepnych. Jeszcze będę chciał tutaj do naszego e, Ganzoring, Ganzorik e, przerzucić nasze lotnictwo, które będzie wspierało nacierające wojska. O, to jakiś kraken się yy, przyłączył. Dobra, fortyfikować się. Okej, tutaj nasze, nasza artyleria. Dobra, teraz tak. E, ciebie. Zmiana bazy tu. Ciebie. E, zmiana bazy tutaj. Dobra, nasze lotnictwo zostało przebazowane. Ok, produkcja. Co my tu możemy ciekawego zbudować? E, możemy tutaj zbudować na przykład to. Dobra. E, okej, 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 dobra. Tu jest nasz okręt, który rozpoczął mm, eksplorację. Ile by ci tu zajęło? czternaście tur. Powrót. No, trochę to potrwa, ale myślisz, że myślę, że możesz mi się tutaj przydać. Ok, na razie jeszcze kontynuujmy. Poczekajmy jeszcze chwilę. Nasze jednostki się tutaj jeszcze produkują. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy. No, teraz będzie kolejna technologia opracowana, co mnie bardzo będzie cieszyło.
Myślę, że wiem, o czym myślisz, a ty myślisz, że wiesz, co wiem o tym, o czym myślisz ty. Mylisz się jednak.
Bo... Boże, Jezus Maria, takie tu po prostu rozkminy ciężkie. Eee, co my tu możemy? Czyszczenie nieba. Dobra, na razie przechwytywanie. Okej. Wy. W razie czego przygotować się do ostrzału. Okej. Tutaj możemy sobie zbudować... O, myślę, że to możemy spokojnie zbudować. E, dobra. No i teraz będziemy pracować nad... Nad czym, nad czym, nad czym? Co my tu mamy? Tu jest jedenaście tur. Ehm. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. Dobra. jedenaście tur. Co mi to da? Tego nie będę mógł używać. Jedynie to mi to da. To kiepsko. Nie jestem zadowolony. E, to tutaj... E, Dobra, weźmy sobie to. Myślę, że spróbujemy to jakoś sensownie wykorzystać. Okej, dobra. Nasza jednostka, a wy tutaj czuwać. Dobra, no i kontynuujmy.
Uważaliśmy się za niezwyciężonych. My, którzy przetrwaliśmy najmroczniejsze dni w historii Ziemi i poprowadziliśmy ludzkość poprzez wszechświat. My, którzy pełni nadziei i desperacji znaleźliśmy sobie dom wśród gwiazd. My, którzy pragnęliśmy tylko przetrwać, a dzięki temu osiągnąć wielkość.
No nie, no nie gad... O, o.
Uważaliśmy się za niezwyciężonych. Pomyliliśmy się.
No nie gadajcie, no kurde. Już koniec, już koniec, już mi nie wyszło. Czyżby to miał być ostatni odcinek? No nie, czemu? Why? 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 O, no niedobrze, no niedobrze. Nie z tego, nic z tego, nic owego. Przegrałem, przegrałem, po prostu przegrałem. Nie mogę kontynuować gry. I to mi się nie podoba. No cóż, muszę wrócić do menu głównego. Oj, niedobrze, moi drodzy, niedobrze. Nie jestem tym faktem zachwycony. Eee, ale no cóż, myślę, że jeszcze się z tą grą nie rozstaniemy. To była pierwsza seria z niej. Myślę, że jeszcze w nią e, z miłą chęcią pogram. Może rozpoczniemy coś e, nowego. Myślę, że na niższym poziomie trudności. E, ponieważ mm, te, na początku te problemy z zdrowiem, z finansami, to mnie troszkę wykończyło. Poza tym sam nie wiedziałem jeszcze do końca, jak w to grać, ale sporo się nauczyłem i myślę sobie, że będziemy kontynuować zabawę z Civilization Beyond Earth. No cóż, moi drodzy, no cóż, moi drodzy, niespodziewane zakończenie serii. Mam nadzieję, że nie jest to jedyna seria z tej gry, jaką zrobię. Myślę, że za niedługo rozpoczniemy kolejną, kolejną. Myślę, że tym razem pokażę Wam nieco inną ścieżkę rozwoju, ale na niższym poziomie trudności. No cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że ten materiał, ten materiał, jak i cała seria Wam się podobała. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam Was do komentowania oraz do oceniania tego filmu, jak i do subskrybowania mojego kanału. A tymczasem ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia. Na razie, cześć i czołem. Ciao, do następnego.